Meat boss.
Meet boss. Ile jest misji?
Uuu, to jest ta misja właśnie, gdzie będzie się kasowało życie przez cały czas i muszę wrócić do tej sypialni.
Mhm.
Misji jest chyba dwadzieścia trzy.
Okej. Zapisać?
Zapisz.
Dobra.
Mi życie cały czas spada, widzisz? Bez przerwy, cały czas, sekunda po sekundzie.
Dobra, ty już biegnij.
Nie mogę kliknąć.
A. Sorry. O, zbagowało się w ogóle. Ale nie, nie mamy zbytnio czasu, żeby to zbagować.
A potem naprawimy ten bug w lewym górnym rogu. Dobrze wszyscy? Bo mi spada H P cały czas.
Kamera. I spada dosyć szybko. Mm.
Jakoś po co jest to tutaj z boku?
No.
Wiesz, jak to szybko spada na D M D?
Domyślam się.
To jest coś w stylu you're dead.
<laughs> Kamera.
Ona generalnie nie jest aż tak tragiczna.
Ale...
O, o, pi, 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 pi.
<laughs> Co? Jak to?
Pogrzało, pogrzało, pogrzało was, pogrzało was, pogrzało was wszystkich. Nie będę z nim walczył tutaj, kiedy spada mi H P i wszystko.
<laughs> Ale miałeś taką możliwość.
Diabli za...
Kurczę. Z tym czas zaatakuję znowu.
Nieważne. Nie będę z nim walczył bez przerwy.
A teraz wyobraź sobie pokonać go na D M D.
To jest przejście? Nie. Odczepcie się ode mnie.
<laughs> Podoba mi się to, że możesz po prostu olewać ich kompletnie.
Tak.
Co?
O, to są małe te, to są małe, <laughs> małe fantomy. Sekretna misja. Muszę, patrz, sekretną misję mam. To zanim ich widziałem w grze w ogóle. Muszę je jakoś zabić, tylko jak?
Mm.
Nie, nie będę próbował. Nie mam, nie mam dość H P, nie wiem jak się z nim walczy w ogóle. Więc obawiam się, że muszę stąd znikać.
Okay.
Innym razem zrobimy.
Cóż. Um,
Wiem, że zawiodłem sekretną misję, teraz z drogi.
sekretna misja, zawiodłem cię.
Jestem zajęty, you know. Get out of my sight, get out of my sight, get out of my way.
Get out of my...
O, nie mogę tędy wejść, dopóki nie zabiję. Super, chodźcie do mnie.
Znikać, albo nie, wracać. Wow.
Pierwszy. Leczenie, poszło leczenie, leczenie, natychmiast leczenie.
Czy może strzelać tak jakby kiedy jest w, ścia- w ścianie?
Nie, ale mogę, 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 mogę udawać, że strzelam ci mieć i się tego cieszyć.
A, okej. Oni natomiast mogą cię atakować, kiedy są w ścianie.
Posz, poszło nareszcie. Hmm, leczenie. Nie, po co?
Nie, za prosto by było.
Muszę iść teraz na górę.
O wow, i nie ma żadnego skrótu tak jakby?
To niektóry z was da mi leczenie, dziękuję.
A to rozwalenie czegoś da?
Jest skrót, mój drogi, właśnie z niego korzystam.
A.
Jump.
Takie rzeczy. Dół?
Tak. Gdzie był Nelo Angelo? Na którym piętrze był Nelo Angelo? Tutaj był Nelo Angelo. To nie jest ten posąg, to jest to lustro. O, dobrze, że to wszystko pamiętam, inaczej byśmy to chodzili znowu. Tym razem nie masz czasu chodzić. Tak, użyj tego, nie chcę tego mieć. Boże, w trójce jest taka sama misja i to jest straszne. Uff.
Bo skoro spada, nie spada ci już życie.
Nie, pozbyłem się tego czegoś.
Strasznie szybkie są te misje. Na ile jest...
To mi się wcale nie podoba, bo zaraz będzie taki kolejny boss. To będzie Griffon, a Griffon jest paskudnie trudny.
Dobra, save'a zrobimy.
Tak. A, a może z drugiej strony... Uuu, może będziemy w lesie, zobaczymy fetysze? Zabrzmiało zarąbiście. Potwory też się nazywają. A potem e, będziemy mieli...
A.
Będziemy słyszeli po raz pierwszy Lock and Load, jeden z najlepszych utworów w grze.
Mhm.
Nie, nie zapisuj. Już zapisałem na moim własnym, specjalnym zapisie. Jaka to będzie...
Nie, dobra. Okay.
Okej.
<laughs> Błysnęło to w wersji R A W.
Co? Jesteśmy znowu w wielkim holu. Tym razem mam tu przeskoczyć i pewnie jak zrobię coś źle, to zawalę. Nie, to się wysunie kładka pewnie jak zrobię coś dobrego. A nie.
Wow. Coraz dłużej, coraz dalej skacze. Zadziwiające. Czy to mi się trwało? Like trzy sekundy?
<laughs> Mi się wydaje, że to skaczemy między misjami. Niemożliwe, żeśmy byli dopiero...
Hmm, czyżbyśmy byli?
Na górze? To miejsce wygląda dość specyficznie, muszę powiedzieć.
Kojarzysz, nie? Tam jest jeszcze drugie czerwone.
Dobra, przeżyjemy bez jednego czerwonego orba.
Domyślam się.
Uuu, my skaczemy między misjami, nie idziemy, wiesz, wracamy z misji do misji po prostu.
No, kurna. Ja prawie jak jakbyśmy byli romantykami.
Ten dziedziniec, ten dziedziniec wygląda dość interesująco.
Napraw błąd. E, tak jakbyśmy byli romantykami. Nie! <laughs> To zrobiłem ten sam błąd. Dobra, szybko, nikt nic nie widział. O, dobra, nikt nic nie wiedział. To się, to się wytnie.
Nikt nic nie widział. Właśnie to się... Nie wiem, o czym mówisz, w ogóle niczego nie widziałem, niczego nie pamiętam.
No, to tak wracając do tej dyskusji. Zobacz, co się stanie, jak spadniesz na dół.
Nie.
Hmm. Musiałbyś przechodzić wszystko od początku. To było fajne.
Wysadziłbym kogoś.
Dobra, zapis, napraw błąd. Ale to jest tak intuicyjne, prawda? Escape'a kliknę. Wszystko wybucha. Cholera.
Tak.
Ups, problem. No dobra, wystarczy już tego gapienia się na debil Triggera.
Eee...
Jeszcze na niego patrzycie, obiecuję wam. I tym razem zbiorę tego orba.
A to, to nie jest sklep przypadkiem?
Tak, to jest sklep, ale nie ma nic do kupienia.
Czemu, czemu masz na myśli, mówiąc, że nie ma nic do kupienia?
Nie mam. Nie chcę sobie nic kupować, pozbieram trochę.
A, zbierasz?
Na cokolwiek mi wpadnie do głowy.
Okej.
To jest arena do walki z bossem i tu będzie dziewięć na dziesięć, że tu będzie... Nie pamiętam tego miejsca, bo nie ten, ja nie widziałem tej gry za dużo.
Może... Może zapiszę
dziewięć na dziesięć, że to będzie Phantom. Bo to nie Griffon. Griffon będzie na wielkim dziedzińcu, który pozna natychmiast, a potem tego, że Dante powie najlepszy, jeden z najfajniejszych linii. To będzie...
one-linerów.
To będzie Phantom, prawda?
Dantek. Po prostu człowiek one-liner.
Nie. Już byłem pewien, że to będzie. Nie, tu będzie, pamiętam, tu będzie jeszcze jedna walka z Phantomem i to się potem rozbije.
To może później.
Tak dużo później. Potem to, to ten witraż się rozbije i spadniemy wszyscy na dół.
Hmm, a może nie później.
Aha. Właśnie o tym mówiłem. To, mój drogi, jest Phantom.
Nie, nie, tak jak nie zabiliśmy go?
Nie, on uciekł, pamiętasz, nie przekopuje przez lawę. Goni nas w kanałach jeszcze. A to jest już ostatnia walka z Phantomem i on jest trzy razy twardszy niż był.
A.
Więc jest paskudnie trudno. Dobra, muza zarobista. Adrenalina w żyłach?
Finally! I was getting tired of playing your childish games.
Chodź do mnie, mały.
No jakby nie patrzeć, nie ma się teraz gdzie chować. I go taki... O.
Dziękuję za pocieszenie mnie.
Jego...
Mm. No mówiłem, że jest dużo trudniejszy niż był.
Artyleria.
On jest dużo trudniejszy niż był. A przynajmniej teraz.
O, teraz się robi taki fajny czarny.
Naprawdę?
Strasznie się, że zrobiliśmy save'a, bo coś mi się wydaje, że...
Cicho siedź.
Może teraz wyobraź sobie grać w to na PlayStation. Się przechodzić całą misję od początku.
Pobiegłeś i go załatwię. Dobrze. Zraniłem go.
Jej, zraniłem go. Nie no, teoretycznie możesz go zranić. Nie no, zresztą mam sporo życia.
Nie jestem aż tak beznadziejny, okej?
Nie, ja mówiłem, że fizycznie da się go zranić.
Mm. Te wielkie kolce z przodu mnie strasznie wkurzają.
Niby nóżki. <laughs>
Yy, znowu artyleria? Nawet mnie nie dorwał niestety.
Tak. Ojejku. <laughs> Już teraz do niego. Artyleria jest najbardziej hardkorowa.
Aktualnie się jednak nie bardzo nie boję. Jeżeli wiem, że nadchodzi, to mogę go otrzymać.
No nie, ten shotgun nic nie robi.
Bo on ma pancerz, zauważyłeś?
No, zauważyłem, że...
Ja nie, nie zauważyłem. Ja strzelam do niego z shotguna.
Nawet specjalny dźwięk. Najbardziej rozpoznawalny dźwięk w grach. Your weapon is useless.
Ale ładuje, ale ładuje mi do Devil Triggera.
Tak?
Tak.
A. A w jaki sposób?
No, zwiększa się, kiedy do niego strzelam, mimo że jest tym, że go nie ranię.
A to czemu masz włączonego Devil Triggera strzelania z shotguna?
Bo musiałem, nale musiałem naleczyć rany.
A, okej.
Ups, ups, ups.
Okay. A, a.
Haha, nie tak łatwo ze mną.
Ten strzał jest najprostszy do uniknięcia.
W sumie tak ironijnie, okej, zraniłem cię, zraniłem cię i mam już, mam już Devil Triggera, więc teraz jeszcze tobie problemy. Ups.
Yy.
Zrani mnie i tak damage.
Okay. Dobra.
Czytaj.
Czy w...
Było blisko.
No.
On jest twardy po prostu strasznie.
Czy w reboocie życie się regeneruje?
W Devil Triggerze zawsze, ale w reboocie wszyscy wrogowie w Devil Triggerze latają w powietrzu, a ty nie, więc musisz do nich podskakiwać, żeby ich zranić.
Jak to?
No, trudno, ma bardzo trudne jest. Jeżeli jesteś w Devil Triggerze, to wrogowie latają w powietrzu i nie możesz ich zranić.
W, de- w reboocie?
Tak. Jest trudno używać jest Devil.
To nie jest...
Devil Trigger jest dużo słabszy niż był. Na bossów jest dobry, ale zwykle przeciwnicy latają w powietrzu i musisz sam do nich skakać.
A. A, to fajne.
Nie, nie fajne. Wkurza.
A.
Zamiast leżeć na ziemi i obrywać damage, to wiesz.
No wiem.
Z drogi. Wkurzasz mnie, mały. Oła, no skoczył od razu, widziałeś to?
Wow. No.
Siomi z tym żądłem. Mogę więcej teraz zrobię. Skoczę na twój, na ciebie i cię załatwię w ten sposób.
Myślę, że to nie zadziała.
Ja myślę, że go załatwię w końcu. Uff, zapomniałem, że to mogę naciskać jeden klawisz naraz.
Bo on też jest demonem.
Uff, uff. Jak myślisz? Jest tylko... Nie, on jest wielkim pająkiem, rozumiesz? Patrz, jest takie czarne, mogę go ranić gdzie chcę i wystarczy, że go trafiam.
Tak?
Tak.
No to czemu?
Chodź do mnie, mały. Ten to jest Devil Triggera, może się przydać? Chodź.
O, cóż.
Chyba cię bolało, mały. Widzisz, zraniłem go.
Mhm.
In your face. Oho, chodź do mnie, mały, chodź, chodź, chodź.
Czy on się w stanie, jest w stanie zranić się własnymi kulami artylerii?
Pewnie tak. Masz. Chyba cię bolało, co nie? Tym razem.
Tutaj nie ma wyboru poziomu trudności.
W D M C?
Mm, jedynce.
Jest. Jest. Przecież dostaję cały czas opcję wybrania na Easy Automatic.
No, znaczy wiem. Automatycznie.
Nabija mi się, że się Devil Trigger, więc nie jest tak źle. To będzie długo walka, uprzedzam wszystkich.
Mhm.
Ale nie jest tak źle. Na poprzednim razem jak walczyłem z nim, nie byłem w stanie w ogóle go zranić. Teraz mu zbijam połowę H P bez problemu. Gdzie mi z tym ogonem? Uy, artyleria znowu. Tym razem mnie zaskoczyła kompletnie.
Mhm.
Dwa razy.
Cóż.
Nie. Kurde, nie zdążam robić uników.
O Boże.
Nie, wsio. Hej, zraniłem cię. Nie.
O.
Jeszcze raz.
Once again.
I ten bing, bing, bing.
Ja będę miał cięcia.
Z okazją, kiedy umieram, tak?
O Boże, tak. Zresztą kamper.
Czekaj, ja mam round tripa przecież, mogę go załatwić round tripem.
To zdaję mu...
Oczywiście, wiesz, będę stał w miejscu tyle czasu, że on mnie zabije przez ten czas, ale nieważne. Liczy się, liczą się intencje. On cały czas skacze. Zaraz się dorwę, mały. No chodź.
Było?
Dwa razy mnie tak nie załatwi.
No ci jeszcze chyba nigdy ten nie trafił.
No chodź, odwróć się pyszczkiem w moją stronę. Zobaczmy, czy piękny pyszczydeł, pyszczydełko swoje.
Już? O.
Artyleria. Damn it. Damn you. O nie, o nie, o nie, o nie, tak łatwo to nie ma. Nie jestem aż tak beznadziejny. Stinger ma krótki zasięg, to mnie wkurza.
<laughs>
Jestem przyzwyczajony do tego, że mogę z większego zasięgu ranić gości. O, artyleria, jak miło.
Śmiało.
No dobra. Nie, nie ma tak łatwo.
Nie próbowałeś tego takiego miecza.
Patrz, mogę go zranić.
Wow.
Odbiłem mu pysk.
Zakrztusił się własną.
Tak, tak, to jest taka scenka. Pamiętasz ten posąg na dole?
O.
Jak go mieliśmy na początku, to mówiłem, że chyba mi się z czymś kojarzy.
O.
Chyba tego... Teraz ucieknij. Gdzie teraz uciekniesz, mały?
Ja musi każdego bossa załatwiać.
Nie. Byleby nie uciekł. Gratuluję, geniusz, dopiero teraz to zgadłeś.
<laughs> Hmm.
You're right. I'm his son, Dante. Sweet dreams.
Nie za mądry musi być ten pająk, skoro nie jest w stanie zauważyć, że on się zamienia w jakieś takie demony Dante. Lata z wielkim demonicznym mieczem.
W ogóle bardzo musiała ten kawałek cutscenki. Pamiętasz Trish, czy już nie? <laughs> Rozdzieliła się z nami po drodze i zniknęła w czeluściach zamku.
Incredible power.
Ona jest człowiekiem?
Nie wiesz.
To co masz na myśli mówiąc nie wiesz?
Nie wiemy, nie wiesz w momencie fabularnym. Nikt nie wiemy, ale generalnie można zgadywać, że nie wiesz.
A.
Uuu, orby.
Wow, to było sporo. Zresztą zapiszmy może, bo jeszcze potem spadniesz z klifu i umrzesz.
Tak, zapisz grę. Eee, D M C nie ma falling damage. To byłoby herezja. Ska-, ktoś by za to po prostu zawisnął. Na tą półkę chcę wylądować, bo to pewnie jest jakaś znajdźka. W sensie pewnie niezależnie co zrobię i tak będę mógł ten, tylko muszę wylądować, wylądować na pół. Na.
Nieważne. Uuu.
Uuu.
Harpun. Ale nie możesz nim walczyć.
A to jest coś do podniesienia, czy to jest tylko ozdoba? Ozdoba, no dobra.
Dobra.
Nie, nie, bez żartów broni, broni to się zdobywa w inny sposób. Poznasz natychmiast.
Ile jest broni dostępnej?
Dużo? Uuu. Co to jest?
O, czyżbyśmy tu byli?
Okej.
Coś. <laughs> Wow, Dante.
Nie będziemy się rozglądać na tym zbyt długo.
Most.
I coś trzyma ten szkielet. <laughs> Tak obviously.
Tak. Aha.
I have something you need to take before you go down.
Co to jest?
Biedny żołnierz.
O. Co to jest?
Ja wiem, co on trzyma.
Gra...
Granatnik.
Wow.
Jako że wiem, że teraz każdy z was myśli, jak działa granatnik? Chcę zobaczyć granatnik, daj mi granatnik. To wasze modły zostaną spełnione.
E, triggerami. Granatnik. Jak to granatnik?
Jedna część gry chyba, nie, jeszcze w dwójce chyba jest granatnik.
Wow.
Wolę shotgun. Każdy woli shotgun.
No, no de facto jest taki shotgun. Z tego co wygląda tutaj. Że on strzela naprawdę shotgun.
Jak można zejść w dół?
Nie można.
Hmm.
Dante, go down!
A ma jakiś klawisz aktywacji? Nie masz albo coś?
A, klawisz aktywacji. O, tutaj, pamiętasz? Poznajesz to miejsce. To jest drabinka.
Tak.
Świetnie. To ja mogę coś z tym zrobić? Czy to już jest jeszcze niedostępne? To jest tyle przedmiotów rzeczy. Tak, use trident.
Hmm.
Jak teraz będzie potop, to się wkurzę. Powiedz mi, że nie będę musiał łazić kanałami.
Nie ty jeden wkurzałeś się na potem.
Hej, jak chcę tędy przejść?
Co się stało? E?
To jest czas. Ja muszę dobiec na czas do tego podziemnego zbiornika tutaj. Tu jest zejście w dół gdzieś, prawda? Widzisz, ta klapa opada powoli. Muszę zejść w dół, zanim to opadnie na sam dół, inaczej będę musiał znowu użyć tridentu.
Mhm.
I zobaczmy, gdzie jest zejście w dół. Tutaj nie ma, oczywiście. Tutaj nie ma.
Może skocz do wody.
Słucham?
Wow, ten trident.
Nope. To nie tu.
Na górę nie chcemy wejść, bo z góry właśnie zeszliśmy.
Nie ma żadnego zejścia na dół. Kompletnie nic.
To nie jest aktywowalne?
Nie, to się sprawdziłem.
No, pamiętam, że sprawdzaliśmy, sprawdziliśmy to też dawno, dawno temu.
Drabina prowadzi na górę. Jak on tak szybko zbiec na dół? Bez przesady, nie biegam aż tak szybko. Jeżeli mam robić kółka wokół zamku, żeby tam dojść. A, czyli pewnie to już... To nie jest na czas w takim razie, po prostu opadło.
A, nie możesz tego aktywować.
Nie, czyli nie może być na czas.
A, okej.
Cześć.
Wow. <laughs> Ale...
Dziękuję.
Czy granatnik w ogóle wyrzuca gra... granaty? Czy działa jak shotgun?
To jest Dante. On wyrzuca granaty, które eksplodują.
Aha.
Zaraz ci to zaprezentuję. Albo nie, bo nie ma żadnego typa do zabicia.
Mhm.
No zaraz będzie. To jest ta krata. Aha, czy ja naprawdę mam zbiec tutaj tak szybko, w ułamek sekundy? To jest fizycznie niemożliwe.
Ja domyślam się, że krata jest dużo większa. Fabuła trochę ci pomaga.
Słucham? Co mówiłeś? Bo ja naprawdę nie słyszałem.
Mm, nic. <laughs> Co nie mówiłem, że fabuła ci pomaga. E, B. Ładnie.
Dziękujemy serdecznie. Będę po prostu Devil Triggera odpalę, tak? Odpalę Trident, Devil Triggera i będę biegł. Jak to odpalić? No, to nie może tak, że jest tylko jedna szansa. To jest bez sensu.
Nie, no, na pewno nie możesz.
Tak. Omijmy głupią cutscenkę. I lecimy, mój drogi, szybciutko. Faster. Red goes faster.
Faster, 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 faster.
Jestem czerwony. Red goes faster.
<laughs> Kamera just killed a Dante.
Słyszysz, jak to opada w dół, też słyszysz?
Tak.
Dalej, zdążysz, zdążysz, zdążysz.
Wow.
Nie!
To będzie trudne.
Muszę nabić Devil Triggera na pół po prostu i biec, nie zatrzymując się. Kto z was, kto z was chce mi nabić Devil Triggera, panowie?
No jakby nie patrzeć, to parę razy.
To jest pytanie za sto punktów.
Mhm.
Ty się zgłaszasz. A teraz chodź do mnie.
O, tak ładnie wygląda, jak on się tak robi. <laughs>
Ostateczna pogarda, nie? Najpierw dać mu taunta, potem go załatwić. Jeszcze raz Trident poproszę, a potem pan Devil Triggera i zasuwam najszybciej jak zdołam. No dalej, wyłącz głupią cutscenkę.
I przeskocz tak jakby bokiem, tak jak wcześniej przeskoczyć, albo tak też możesz.
Tak, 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 tak.
No i Devil Triggera i lecisz. Zawsze, zawsze to ten błąd.
Cicho. W końcu mi się uda. Mam Devil Triggera jeszcze, prawda? Zdążę.
O Boże. Zapiszę może.
Zapisz, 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 zapisz.
Było irytujące. Dobra. Ciekaw jestem, ile taki jeden save waży. Jest ich tylko dziewięć, więc spoko.
Zabiliśmy Fantoma, gratuluję wszystkim.
Jej. Zabiliśmy w ogóle jakiegoś bossa wcześniej?
Nie.
Coś zabiliśmy. A z kim, z kim walczyliśmy?
No to jest pierwszy. Walczyliśmy z Nelo Angelo i z tym Fantomem, to wszyscy bossi.
Okay.
Zastanawiam się, czy to będzie Griffon, czy to będzie dżungla, czy to będzie statek, bo to są rzeczy, które kojarzę.
E, wygląda jak dżungla.
Nie, mój drogi, to jest Ifrit. To po lewej, w lewym dolnym rogu to jest Ifrit.